Siemano moi drodzy, od razu się przyznam, zanim przejdziemy do tematu, bo ktoś na bank spyta, ta pomadka, którą mam na ustach, to jest chociaż raz nie mieszanka 1000 z całego dnia, tylko mam jedną. To jest pomadka Joko Matte Lips i ten kolor tutaj nazywa się 63 Simply Red. I nie mam ani konturówki, ani jakiejś innej pomadki, ani niczego innego, to jest tylko ta pomadka. Także kolor jest po prostu przecudny i nie mogę się aż napatrzeć na nią. Dobra, dzisiaj będzie film o tych nowościach w mojej kosmetyczce, które się pojawiły w ciągu ostatnich miesięcy. Część z nich to są produkty, które dostałam od firm, bo mam skrytkę pocztową, na którą można przysłać jakieś rzeczy. Mam część kosmetyków, które kupiłam sama, część dostałam od moich jakichś tam przyjaciół, znajomych i część od widzów też dostałam, także nie mam pojęcia, co już widzieliście. Ja z zasady te jakieś paczki, jak do mnie przychodzą, to otwieram na tym drugim kanale, gdzieś w trakcie vlogów, ale tak jak mówię, wiem, że nie wszystkie osoby oglądają vlogi, więc zapytałam, czy macie ochotę zobaczyć taki zbiorczy film, w którym będą wszystkie nowości ostatnich tam miesięcy i wszyscy powiedzieli, że chcą, także dzisiaj właśnie mamy taki odcinek. Będę to pokazywać w kolejności totalnie przypadkowej. Część rzeczy już otwierałam, używałam, mam jakieś zdanie, część to są kompletne nowości jeszcze w kartonikach. Najbardziej ekscytująca paczka ostatniego miesiąca dla mnie, co wiem, że będzie zaskakujące, ale były to opakowania na kosmetyki! Jej! Ja wiem, że to może nie brzmieć ekscytująco, ale dla osoby, która robi kosmetyki domowe, naprawdę fajne opakowanie to jest super prezent. Jak ostatnio miałam taką akcję, że przyszedł znajomy i mówi, mam, wiesz co, od mamy i od siostry kosmetyki, znaczy pudełka po kosmetykach dla ciebie. Się tak ucieszyłam, naprawdę, że szok. I tutaj mam właśnie sporo butelek z atomizerem, sporo butelek z pompką, także na jakieś większe kosmetyki, jakieś do ciała produkty będę mogła sobie tam popakować do nich. Mam też takie fajne opakowania na dezodoranty, trochę takich kolorowych opakowań na produkty do ust i na perfumy, na jakąś, wiecie, kolorówkę naturalną, tam na przykład na błyszczyk, na cienie do powiek i takie inne rzeczy, więc moi drodzy, możecie się spodziewać, wiecie, dużo przepisów w najbliższym czasie, bo jak mam tylko jakieś fajne opakowanie, to mówię, a bym coś zrobiła do tego do środka, musimy zobaczyć. Także w najbliższym czasie możecie się spodziewać przepisów z różnymi rzeczami. Kupiłam sobie zioła, tym razem to jest liść mięty pieprzowej i korzeń lukrecji. Te głównie będą przeznaczone do mieszanki, żeby zrobić sobie herbatę, ale ja używam suszonych ziół również do parówek ziołowych. Tu Wam zostawię linki, jeżeli nie wiecie, o co chodzi. I ziół używam również do przygotowywania naparów, z których dalej robię kosmetyki. Teraz akurat tylko te dwa były mi potrzebne, ale od czasu do czasu kupuję tam jakieś różne. Mam trochę nowych produktów z Fresh and Natural. Tych, które już znacie, nie będę Wam pokazywać, bo tam peeling malinowy i balsam do ciała malinowy to po prostu chyba do końca świata będę wracać do nich w tej z powrotem. Teraz mam regenerujący balsam do ciała, który jest o zapachu orzecha, ale wiecie co? On nie pachnie.
Orzechowo, on dla mnie pachnie jak Nutella. Naprawdę on dla mnie pachnie jak Nutella. Fantastyczny kosmetyk. Ja już go używałam 4 albo 5 razy z rzędu w ostatnim tygodniu. Uwielbiam ten balsam. Myślę, że chciałabym Wam zrobić film o regeneracji ciała po lecie, ale nie wiem, czy on dotrwa do tego <laughs> nagrania, bo myślę, że zdążę go skończyć w międzyczasie. I drugą rzecz, która jest bardzo ciekawa, którą chciałam Wam pokazać, to jest taka kuracja borowinowa, sól do kąpieli z algami, rozmarynem i lawendą. Jak wiecie, ja nie mam wanny, natomiast czasami jak mnie przyciśnie, to wiecie, tak się skompresuje i mieszczę się u nas w brodziku. Albo robię sobie po prostu kąpiele stóp, czasami właśnie po to, żeby nogom dać odpocząć, jak na przykład musiałam chodzić na szpilkach cały dzień. Albo po prostu mam ochotę na taki, wiecie, relaksujący wieczór. Przepięknie pachnie, bardzo fajnie relaksuje. Czekam tylko na jakieś, wiecie, najbliższe wakacje, żeby była tam wanna, żeby mogła się położyć i dać mięśniom odpocząć po treningu. Bardzo, bardzo fajny produkt. Naprawdę, jak macie wannę, to Wam zazdroszczę. Kupiłam ostatnio też dwa kosmetyki z trochę niższej półki cenowej, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda. O tym kremie słyszałam bardzo dużo dobrego, to jest Sylveco krem brzozowo-nagietkowy z betuliną. Ja chciałam tą wersję gęstą, miałam rokitnikowy krem od nich, ale nie byłam z niego zadowolona. Ten lekki brzozowy, właśnie nie pamiętam, jak to się z nim stało, ale jakoś przeleciałam chyba przez opakowanie bardzo szybko i nie pamiętam, szczerze mówiąc, jakie miałam o nim zdanie. Wydaje mi się, że on był taki właśnie lekki, dla mnie może był nawet za lekki, ale nie, może muszę kupić po prostu drugi i zobaczyć, jak to było, bo coś tam mi... Nie mam jakiegoś konkretnego wspomnienia o nim. W każdym razie ten, bardzo jestem ciekawa, czy to będzie jakiś taki fajny krem nawilżający. I mam też z Green Pharmacy, bardzo dużo osób pyta mnie o kosmetyki tej marki. Delikatny żel do mycia twarzy dla suchej i wrażliwej skóry z aloesem. Jeszcze go nie używałam, jeszcze tutaj ta pompka jest na dole. Jak tylko go otworzę i poużywam trochę, to dam Wam znać, bo kosztował mnie chyba z 5 czy 6 zł. Także no, mam duże oczekiwania, bo tak jak mówię, wiele, wiele osób pyta. Wiem, że one są dostępne w naturach, także łatwo sięgnąć po takie produkty. Mam nowy żel aloesowy ze Skin79. Nie oszukujmy się, nie ma takiej ilości żelu aloesowego, którego ja bym nie zużyła. Ja używam go do, jak sobie robię od czasu do czasu maskę na włosy, do ciała, do twarzy, jakiegoś, wiecie, grubą warstwę żelu aloesowego zamiast maseczki, taka, wiecie, taka naprawdę z pół centymetra i wtedy sobie leżę 20 minut i wtedy dopiero to zmywam. Uwielbiam żel aloesowy, jestem naprawdę wielką fanką. Tutaj mam 99% aloesu właśnie w tym żelu. Jeszcze go nie otworzyłam, bo jeszcze kończę mój z Bjobj, ale myślę, że tam to jest kwestia tygodnia albo dwóch i się do tego dobiorę. Mam takie coś, co koniecznie chcę wypróbować gdzieś na nagraniu, bo podejrzewam, że to będzie świetna zabawa. Por Bubble Cleansing Mask, też ze Skin79. To jest taka maseczka w płachcie, która ma się pienić na twarzy. Nakładasz maseczkę, a potem ona zaczyna się pienić i właśnie ona ma działać oczyszczająco. Mega, mega jestem ciekawa, już się nie mogę doczekać, żeby ją wypróbować, ale mówię, dobra, nagram to, bo podejrzewam, że może to być, wiecie, fajna zabawa. Mam jeszcze taki kosmetyk. Przepraszam, że jest taki brudny, ale on mieszka w mojej torebce. Po prostu od kiedy otworzyłam tą paczkę, to on mieszka w mojej torebce, noszę go ze sobą wszędzie. To jest w 100% naturalny taki multi-stick balm, czyli taki balsam w sztyfcie z olejem jojoba.
Wygląda jak gigantyczna pomadka, fantastyczna forma, fantastyczna. Zdarzyło mi się, nie ukrywam, jak na przykład malowałam paznokcie w pociągu i ktoś się na mnie gapił, to wyciągałam sobie właśnie go i wiecie, <laughs> udawałam, że to jest pomadka do ust, żeby zeschizować tego człowieka. W każdym razie ta długa nazwa Jojoba Multi Stick Balm została zastąpiona przeze mnie i moje koleżanki nazwą Sexy Stick, bo ja używam tego produktu głównie, na przykład jak masz ramię i jak, nie wiem, mam jakiś występ albo jakieś nagranie, albo jakieś warsztaty prowadzę, albo coś takiego i chcę, żeby to super ładnie wyglądało, to nakładam go w ten sposób na ramię. Nie wiem, czy wy będziecie to widzieć, bo tak czy siak moja skóra jest bardzo nawilżona, więc jakoś tam specjalnie w tym świetle nie będzie różnicy, ale on właśnie powoduje, że skóra ma taki ładny połysk. Podobne coś jak ten olejek ze złotymi drobinkami, tylko tu nie ma żadnych drobinek, to po prostu daje taki, wiecie, taki połysk. Nie drobinki, tylko połysk. Ma świetną, wygodną formę, używam go też jak mam jakieś, wiecie, suche skórki, albo jakieś, nie wiem, łokcie, no obojętnie co potrzebuję chwili nawilżenia, tak jak wiecie, jak używam mojego balsamu w kostce, tylko że to ma świetną, wygodną formę takiego sztyftu. Bardzo, bardzo fajny produkt, jestem mega z niego zadowolona. Mam jeszcze dwie nowości z Orientany, które jak wychodziły na rynek, to ja po prostu aż się trzęsą, żeby łapy swoje na nich położyć. To tutaj większe to jest krem ze śluzem ślimaka i on jest na dzień i na noc, a tutaj to mniejsze opakowanie to jest krem ze śluzem ślimaka na dzień i na noc pod oczy. Jeszcze ich nie otworzyłam, teraz kończę, dzisiaj albo jutro wieczorem już do Denka poleci mój krem do twarzy na noc z Bjobj i mam otwarty kolejny, którego będę używać przez chwilę, żeby Wam powiedzieć, co na jego temat sądzę. I wtedy, jak już wyrobię sobie konkretną opinię, to dopiero otworzę tamten, ale naprawdę już mega, mega jestem podekscytowana i jeżeli będzie tak dobry jak maseczka, to mam naprawdę, moje oczekiwania są ogromne. Zresztą słychać, aż się zapętliłam trochę w swoim własnym zdaniu. A propos w ogóle produktów z Bjobj, ja jeszcze czekam na paczkę z kosmetykami z Bjobj i trochę z innymi markami, których jeszcze nie znam, ale to dopiero jak przyjdą i będzie jakiś, wiecie, konkret większy, to będę Wam dopiero pokazywać. Mam też nowy balsam do ciała. Kupiłam sobie balsam łagodzący z owsem, z Bjobj. Bardzo jestem ciekawa, jak on się sprawdzi, bo w większości przypadków te produkty z dodatkiem ekstraktu z owsa są bardzo silnie nawilżające. Ja zresztą mam ekstrakt z owsa, którego dodaję do różnych kosmetyków. Sporo osób pyta właśnie o jakiś gotowy balsam, bo nie chcą robić same coś dla skóry z egzemą albo coś dla skóry takiej, która się bardzo łuszczy, bo jest aż tak przesuszona, więc mam nadzieję, że to będzie odpowiedź. Jeszcze nie wiem, jak on się sprawdza, bo nie używałam, bo na razie obsesyjnie używam wszystkiego z Fresh&Natural. Mam też regenerujący krem na noc z Esse. I jeżeli pamiętacie, ja Wam kiedyś pokazywałam taki peeling mikrodermabrazję z Esse właśnie. Dalej używam, dalej uważam, że jest fantastyczny kosmetyk. Zobaczymy, jak ten krem się sprawdzi. Jeszcze go nie otwierałam. Uwielbiam to opakowanie. To jest taki szklany wyższy słoiczek. Uwielbiam w ogóle szklane opakowania, jakoś mam obsesję trochę na ich punkcie. Mam też taki produkt z Santaverde. Nie kojarzę w ogóle tej marki, nie wydaje mi się, że kiedykolwiek coś miałam od nich. Produkt nazywa się Extra Rich Beauty Elixir.
I to jest takie serum olejkowe. Zobaczymy, też jestem bardzo ciekawa. Także zobaczymy, jak się te dwa sprawdzą. Szczególnie dziękuję pani Edycie, która mi napisała prześliczną karteczkę razem z tymi kosmetykami, także dziękuję, miło mi, że o mnie pomyślałaś. Mam też najnowsze serum z Resibo, to Wam chyba pokazywałam kiedyś na Instagramie. To jest serum olejowe, też go jeszcze nie używałam, bo nie miałam kiedy, kurczę, naprawdę nie miałam kiedy. Kończę jeszcze moje serum domowe jedno i kończę jeszcze serum z Nikel, to z witaminą E, też znakomite jest. Już mi tam została powiedzmy 1/3 opakowania, myślę, że ta 1/3 to mi starczy na dłuższy czas, także skoro już o tamtym wiem, że jest dobre i działa, to chyba je odstawię na trochę albo oddam je mamie, a zacznę używać jakichś innych, żeby móc Wam powiedzieć, co tam o nich sądzę. Mam też nowy krem pod oczy z Nuxa. To jest krem, który ma przeciwdziałać zasinieniom, wiecie, zaciemnieniom pod oczami, Anti-Dark Spot, Anti-Dark Circle Eye Contour Cream i jeszcze do tego ma nawilżać i podejrzewam, że tutaj on ma działać przeciwzmarszczkowo. Zobaczymy, zobaczymy. Z tymi kosmetykami jest tak, że one nie mają super 100% naturalnych składów, ale ja nie mam z nimi żadnego problemu. Nigdy mi się nie zdarzyło, że kosmetyk z Nuxa mnie uczulił, także zobaczymy, mam duże nadzieję. Wiecie co, siedzę już tu tak długo, że mi nogi zdrętwiały. <laughs> Na koniec mam Wam do pokazania jeszcze dwa produkty z Madary. Nie mam pojęcia, czy Wam je pokazywałam. Wydaje mi się, że w Open Boxie były tylko. Tutaj na tym kanale chyba o nich nie mówiłam. Mam serum do twarzy i krem do twarzy. One są oba z takiej nowej serii SOS Hydra i tu jest Recharge Cream, a ten drugi to jest Hydra Repair Intensive Serum. Serum miałam ze sobą na wakacjach i używałam go na Korfu każdego dnia wieczorem. Zużyłam go gdzieś mniej więcej dotąd. O matko, jaki to jest fantastyczny kosmetyk. Pachnie pięknie, wspaniała konsystencja. On wygląda dla mnie bardziej jak rozświetlająca baza pod podkład niż jak kosmetyk nawilżający. No, tak po tygodniu jest mi ciężko powiedzieć a propos jakiegoś takiego długofalowego działania. Jeśli chodzi o nawilżenie takie na teraz, że nakładasz i czujesz, że twoja skóra jest nawilżona i wiecie, dobrze się ma, wstajesz rano, jest w fajnej kondycji, naprawdę bardzo, bardzo dobry. Nie chcę jeszcze wydawać opinii o nim takiej pełnej, dlatego że ja używałam też codziennie masek w płachcie i masek nawilżających, więc nie, wiecie, nie mam pewności, czy on tutaj to zapewnił, ale na pewno Wam nagram recenzję, albo jak nie dam rady, to napiszę Wam na blogu chociaż trochę na ten temat. Tego kremu, tak jak mówię, jeszcze nie otworzyłam. Ja bardzo lubię kremy Madary. Miałam krem SOS wcześniej, miałam krem na noc, miałam jakąś chyba próbkę taką większą, 30 ml czy coś kremu na dzień. Bardzo lubię ich kremy do twarzy, także zobaczymy. Wiem, że mają też kosmetyki do makijażu, jakiś tam taki krem BB albo coś takiego. Jeszcze się zastanawiam, czy może sobie czegoś takiego nie kupić. W każdym razie te będę dalej testować, jak tylko będę miała jakąś opinię taką konkretniejszą, to Wam dam znać, ale myślę, że to przynajmniej miesiąc jeszcze będzie trzeba poczekać. I ostatnia rzecz, którą najbardziej chciałam użyć, a Nie mam nigdy czasu na to, albo jak włożę to gdzieś do jakiegoś pudełka do nagrania, to potem zapominam. Dostałam od jednej z dziewczyn, które mnie oglądają, pozdrawiam Cię serdecznie, taką ściereczkę do zmywania maseczek. I ta ściereczka ma troszeczkę przypominać właśnie te gąbki konjac pod tym kątem, że ma być, jak wyschnie, to ma być sztywna, potem jak się ją namoczy, to ma być miękka i tak dalej, ale to dzisiaj sprawdzę. Dzisiaj w końcu nagrałam dla Was ten film i mogę pójść teraz otworzyć to i zobaczyć, jak ona się ma. Także myślę, że tak jest, ponieważ już robi się trochę późno, to ja teraz pójdę, zmyję tą glorię, którą mam na twarzy i od razu zrobię sobie maseczkę i zobaczę, jak to się sprawdza. Dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to był dla Was ciekawy film. Tak jak mówię, jeżeli któreś z tych rzeczy konkretnie Was interesują, bardzo byście byli zainteresowani jakimś, wiecie, jakąś informacją szerszą na ich temat, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, bo wtedy ja sobie jakoś, wiecie, kolejność otwierania tych paczek ustalę. Dobra, nie oszukujmy się. Będę się starać ustalić, ale jak już mnie przyciśnie i pomyślę sobie, hej, a czy to jest fajne, to ja już to otworzę i zacznę tego używać, także ja po prostu kocham pielęgnację, no co Wam poradzę, ja po prostu kocham pielęgnację. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was na niedzielę, bo będzie film z serii ABC domowych kosmetyków. Ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!